Czy to może być największy przełom w elektrycznej motoryzacji od lat? Leapmotor B10, nowy gracz z Chin, wchodzi na europejski rynek z przytupem. Przestronny, dobrze wyposażony, z solidnym zasięgiem i, co najważniejsze, najprawdopodobniej z atrakcyjną ceną. Czy to wystarczy, by zawojować rynek i rzucić rękawicę uznanym modelom na rynku? Sprawdźmy to razem. Leapmotor to chiński producent samochodów elektrycznych, który od 2024 roku działa w Europie pod skrzydłami potężnego koncernu Stellantis, właściciela takich marek jak Citroën, Peugeot, Fiat czy Opel. Model B10 to pierwszy tak istotny krok marki w kierunku europejskiego klienta masowego. Na start poszły Włochy, ale producent nie ukrywa, że Polska jest w sferze poważnego zainteresowania. B10 to SUV o długości 4515 mm, szerokości 1885 mm oraz wysokości 1655 mm. Rozstaw osi pojazdu wynosi 2735 mm. Zatem, jak można stwierdzić, są to typowe kompaktowe wymiary. Stylistyka jest prosta, minimalistyczna, typowo europejska. Brak zbędnych przetłoczeń, czysta forma to coś, co może przypaść do gustu klientom szukającym nowoczesnego, ale stonowanego wzornictwa. Mi osobiście jak najbardziej ta czysta forma odpowiada. A wy, jakie macie zdanie? Napiszcie w komentarzu. Leapmotor B10 napędzany jest przez silnik elektryczny o mocy 218 koni mechanicznych i momencie obrotowym wynoszącym 240 Nm. Pojazd przyspiesza od 0 do 100 km na godzinę w 8 sekund, a prędkość maksymalna wynosi 170 km na godzinę. W przypadku nowego modelu dostępne są dwie opcje akumulatora trakcyjnego. Pierwsza o pojemności 56,2 kWh zapewnia zasięg do 361 km zgodnie z normą WLTP. Druga o pojemności 67,1 kWh umożliwia przejechanie do 434 km zgodnie z normą WLTP. Obie wersje obsługują ładowanie prądem przemiennym o mocy 11 kW oraz szybkie ładowanie prądem stałym o mocy do 168 kW. W związku z czym możliwe jest naładowanie od 30 do 80% w około 20 minut. Dzięki platformie Leap 3,5 udało się uzyskać naprawdę dużo miejsca we wnętrzu. Producent deklaruje aż 22 różne schowki w kabinie.
Standardowo bagażnik ma pojemność 420 litrów, jednak po złożeniu oparć tylnej kanapy zyskujemy aż 1415 litrów. To czyni z B10 bardzo praktyczne auto rodzinne. We wnętrzu dominuje centralny ekran dotykowy o przekątnej 14,6 cala systemu multimedialnego, przez który obsługujemy niemal wszystko, od klimatyzacji po systemy wspomagające kierowcę ADAS. Tradycyjnych przycisków w zasadzie nie ma. Na pocieszenie zostają dwa pokrętła na kierownicy. Zegary to osobny ekran o przekątnej 8,8 cala, ale brakuje wyświetlacza head-up display czy integracji nawigacji z zestawem wskaźników, co w 2025 roku może być rozczarowujące dla części klientów. Podłokietnik kryje indukcyjne ładowarki, a pod nim znajdziemy porty USB. Wnętrze jest schludne, nowoczesne i przestronne. Leapmotor B10 na rynku europejskim dostępny ma być w dwóch wersjach wyposażenia. Wersja Life z akumulatorem o pojemności 56,2 kWh, a w wyposażeniu znajdziemy m.in. 18-calowe felgi aluminiowe, panoramiczny dach o powierzchni wynoszącej aż 1,8 m2, kamera 360 stopni czy pełny zestaw systemów bezpieczeństwa wspomagających kierowcę ADAS. Wersja Design to większy akumulator o pojemności 67,1 kWh, elektrycznie regulowane, podgrzewane i wentylowane fotele, elektryczna klapa bagażnika, przyciemniane szyby, system audio z 12 głośnikami czy oświetlenie ambientowe. W Polsce pojazd zadebiutuje najprawdopodobniej po wakacjach i możemy spodziewać się cen na poziomie około 135 do 140 tysięcy złotych. Jednak jak będzie oficjalnie, jeszcze chwilę musimy poczekać. O oficjalnych cenach poinformuję Was w jednym z kolejnych filmów na kanale. Czy Leapmotor B10 ma szansę na sukces? Patrząc na dane techniczne, wyposażenie i ceny, zdecydowanie tak. Auto jest większe niż większość konkurentów, oferuje dobre osiągi, wystarczający zasięg, szybkie ładowanie i nowoczesne wnętrze. Cena bardziej przypomina segment B niż C, ale są też znaki zapytania. Rozpoznawalność marki Leapmotor jest wciąż bardzo niska, zwłaszcza w Polsce. Koncern Stellantis nie prowadzi jeszcze silnej kampanii promocyjnej tej marki. Nie wiadomo, jak te auta będą się sprawdzać po kilku latach eksploatacji. Tutaj chodzi o trwałość, jakość serwisu i dostępność części. Póki co to duża niewiadoma. A dla wielu brak fizycznych przycisków może być po prostu nieakceptowalny. Leapmotor B10 to przykład nowej fali chińskiej motoryzacji, coraz dojrzalszej, Coraz bardziej przystosowanej do europejskich oczekiwań i, co najważniejsze, bardzo konkurencyjnej cenowo. To dobrze zaprojektowany, przestronny crossover z nowoczesnymi rozwiązaniami i realnym potencjałem, by zburzyć dotychczasowy porządek na rynku. Dla klientów liczy się dzisiaj więcej niż logo na masce. Liczy się wartość, przestrzeń, technologia, komfort i cena, a leapmotor B10 trafia w te punkty naprawdę celnie. A jakie jest wasze zdanie, moi drodzy widzowie? Czy kupilibyście auto elektryczne z Chin, jeśli byłoby tańsze o 30-40 tysięcy złotych od konkurencji? Czy zaufacie nowej marce, jeśli za jej plecami stoi Stellantis? A może leapmotor B10 to tylko chwilowy błysk i nie przekona europejskich klientów? Napiszcie proszę w komentarzu, co sądzicie o modelu leapmotor B10. Czy to będzie hit, czy może nie wypał? Zapraszam Was wszystkich do konstruktywnej dyskusji w komentarzach. Moi drodzy, jeśli film Wam się podobał i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę kanał MOTO PREZENTACJE i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!